Siema ludzie. <laughs> Dzisiaj jem bigos. Czemu jem dzisiaj bigos? Bo ostatnio widziałem dwóch patusów pod monopolowym i zaczęli się bić o kawałek kiepa. Widzę, że tam jeden lewy sierp, drugi prawy, coś tam, jakieś karate, kung fu, nie? Zacząłem już za jednym tak iść, już obstawiałem na niego i mówię: zbij go, zbij go, zbij go, zbij go, zbij go, zbij go, zbij bigos, bigos. W końcu to do mnie dotarło. Chciałem zjeść bigos! Także w dzisiejszym odcinku będę jeść bigos. A już przygotowałem sobie składniki, żeby was tutaj nie zanudzać, ale żeby jednak dobić te 10 minut filmu, żeby w końcu Forbes zrobił ze mną wywiad, to muszę tutaj trochę pogotować. Słuchajcie, mam kilo kapusty młodej, kilo kiszonej, pół kilo cebuli, są 4 cebule. Tutaj mam, ile tych grzybów było? 50 gramów grzybów. Tu mam kiełbasę myśliwską. Zajebista, wiecie ile mam białka? 27% miałem. Tu jest boczek wędzony i tu tak, polędwiczki z kurczaka, wołowe na gulasz, bo nie chciało mi się kroić, nie? I wieprzowe na gulasz. I właśnie dlatego mam tu tyle rodzajów mięs, że bigos to powinien być bigos. Tak jak się mówi, niezły bigos, czyli taki bałagan. Tam też powinien być w tym garku straszny bałagan. Powinno być dużo różnych dziwnych rzeczy. Więc tak, moi drodzy, nie wiem, czy mi się to wszystko zmieści w ogóle do tego gara, ale no trudno. Najwyżej się drugi wyjmie albo coś się wymyśli. Zawsze coś się da wymyślić. No dobra, zalewam to olejem, wszystko. Pierwsza rzecz, jaką robię, to zasmażam tą cebulkę. No dobra, już. O kurde, odsuń się, odsuń się, to jest niebezpiecznie. Tu jest pole rażenia jeszcze.
Czemu smażysz w garku, a nie na patelni?
Tak było w tutorialu na internecie. Słuchajcie, ja będę robić taki bigos trochę według swojego uznania. Nie taki staropolski, który się robi nawet 3 albo 4 dni. Ja nie mam tyle czasu. No i trochę się zasmażyła już cebulka. Teraz biorę młodą kapustkę. Wrzucam teraz to do gara. O shit. No i już mam cały gar. To jak ja mam zmieścić resztę tych składników? Ktoś nie pomyślał, projektując takie małe garki. Dobra, ale jak zejdzie już trochę wody z tej kapustki, to już powinno być lepiej, wtedy to trochę opadnie. I wtedy wrzucimy kapustę kiszoną. Cała ferma na jednej patelni. Trochę to doprawiam, trochę słodkiej papryki, wrzucam dużo pieprzu.
Nawet ładnie pachnie.
Tu nam trochę wody już wyparowało. Jest tu więcej miejsca, więc mogę wrzucić kapustę kiszoną. Yeah! Tego grzybki też już rzucam.
No grzybki mogłeś też podsmażyć.
Grzybki mogę też podsmażyć. Ty robiłaś kiedyś bigos?
Nigdy. Nic nie gotowałam.
Tak myślałem.
No, zerowe doświadczenie.
Dlatego wiesz, zostaw to profesjonaliście. Mnie w więzieniu uczyli, jak się gotuje. Słuchajcie, jeśli nie macie co robić podczas tego, jak jedzenie się wam robi, to możecie zawsze sprawdzić mojego Instagrama, Deal to Kill, pamiętajcie, żeby dać followka. Jest naprawdę fajne. Według przepisu powinienem wrzucić tu jeszcze śliwki, ale nie lubię śliwek, więc daruję je sobie. Nie mogę się doczekać, aż wpadnie to w moją gębę. Tutaj można trochę wody dolać. Tak ze szklankę wody. Do tego wrzucę już tu jakieś przyprawy od razu. Tu mam przyprawę do bigosu, jakąś standardową. To wrzucę całą pakę. Tymianku. Trochę na niej kmiku śmierdzi strasznie. A to jest majerank. Powinienem wrzucić jeszcze jakieś liście laurowe, ziele angielskie czy jałowiec, ale tego się potem nie je i ja nie lubię tego wydłubywać, dlatego to też sobie daruję. Nie będę tego wrzucać. Teraz wrzucam kiełbę myśliwską jeszcze do tego. Jeb, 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 jeb. I duszę to. Le, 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 le. A! Ej, no weź nie przeklinaj.
Co to za frajer?
Tyle mięcha powinno być w bigosie właśnie, różnokolorowego. To ma być bigos. To ma być nieporządek, to ma być chaos. Bigos to chaos. Z chaosu wywodzi się wszystko. Więc ze wszystko wywodzi się z bigosu. Z czego się śmiejesz? Bigos jest początkiem wszystkiego. Wrzuciłbym tam sera jeszcze. Się fajnie ciągnął. Zeszło już mi trochę wody z tej kapusty i zrobiło się trochę miejsca w garnku. Mięsko też już się zrobiło, więc mogę przerzucać. No to jeszcze wrzucę boczek. W ogóle Magda mi mówi, że wrzuciłem za duże kawałki mięsa do garnka. Napiszcie w komentarzu, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem.
<laughs> Jaka skupiona mina.
No bo to jest taka operacja, której trzeba być skupiony. Trochę tego jest, nie wiem, czy ja to całe w szamie. Cały ten garnek. No ponad 4 kilo. I tu ponad 4 kilo bigosu.
No, kto by to zjadł? Jadłeś coś?
Dzisiaj nic. Jeszcze nie będę mógł jeść przez 3 godziny kolejne. Są takie skwarki, które będą wyglądać jak ty po solarce.
Chcesz oszukać?
Jeszcze podobno powinno się winka dolewać do tego, ale nie będę pato youtuberem. YouTube pewnie zablokował ten film. Może jednak na 2 dni mi będzie to starczyć. No sporo tego wyszło. Jeszcze tak ubijam. A to cały czas jest ten sam poziom tego. Ale powiem wam, że wygląda zaskakująco dobrze. Uważam to za sukces. Znaczy jeszcze nie wiem, czy będzie to sukces. Wizualny sukces jak na razie. Znaczy kulinarny sukces. To się okaże za 3 godziny. Bliższy ten najazd zrób.
No to się da.
Mam 3 godziny, więc wyszedłem sobie na zewnątrz, poddychać trochę świeżym powietrzem, ale jeszcze nie jestem za bardzo głodny, więc pobiegam sobie trochę.
Uch, jaki finish szybki. <laughs> Sprinter.
Kurde, naciągnąłem sobie bark chyba.
Biegając?
Myślę, że drugie kółko zrobię. Chyba zawał zaraz będzie. Jak bieganie jest zbyt męczące, robię sobie salta. Fajna trawka.
Boso przez świat.
Dobra, coś na rozgrzewkę. Nastawiły mi się wszystkie kości. O, nie wiem, co było już bardziej męczące. Ja chyba powinienem się trochę rozciągnąć. Chyba jednak za głodny jestem.
No nieźle, nieźle.
Padłem z formy. Muszę więcej na dwór wychodzić. Krew mi napływa do rąk, czuję. O, jakieś grzybki tu są.
O fu.
Może dorzucę do bigosu. Co ty na to?
Fujkę.
Taka wybredna. Się zmęczyłem. Robię tu jeszcze rundkę dookoła. I wracam żreć mój bigos. Dobra, już wróciłem. Trochę zgłodniałem. Bigos, widzę, zrobił się całkiem już dobry. Strasznie opadł, jest dużo mniej jego niż tam wydało się na początku. Uff.
O, cebulka na samym dnie. O ja!
Jak się spaliła. Ładnie, ładnie. Cebulka się poświęciła na rzecz kapustki.
Tak to jest, jak się idzie skakać zamiast mieszać.
No co to za spalenizna. Na zdrowie tylko wyjdzie tyle. Nie no, idealnie cała micha wyszła. Wszystko się ładnie zmieściło. No okej, ludzie. Wszystko mam już gotowe. Trochę sobie odczekałem z tym bigosem jeszcze, bo był zajebiście gorący, jeszcze jest gorący strasznie. Jego objętość trochę się zmniejszyła względem tego, co było na początku, bo waga składników surowych to była ponad 4 kg, a tu mi się wydaje zostało jakieś ponad 3 kg tego bigosu. No to jest cały garnek bigosu. Jest to jakieś, mi się wydaje, ponad 3000 kilokalorii, ale mam do tego dwie bagietki czosnkowe, więc każda ma tak około 500 kilokalorii, więc razem to będzie jakieś no ponad 4000 kilokalorii.
I powiem wam, że wyszedł zajebiście. Jest dalej progres w tym gotowaniu. Cebulka trochę zjarana, tylko... O, no też dobra, nawet ten węgiel nawet jak jest dobrze przyprawiony, to jest dobry. No, także zaczynam to jeść. No, muszę wam powiedzieć, że niezły bigos zrobiłem, niezły, niezły bigos. W ogóle to mieszałem go łokciem. Wziąłem sobie nawet jakąś popitę, ale sporo wody nawet jest. Wody jest gdzieś dotąd, czyli ponad połowa michy. Więc nie powinien być jakiś suchy. Tylko bagietka trochę sucha jest, bo kupowałem ją rano ze wszystkim. Myślę tylko co <clears throat> dać w tytule filmu. W sumie lepszy clickbait to będzie jak dam tą masę początkową wszystkiego, nie? Te 4 kilo. Bo ten, no razem z bagietami to 3,5 brzmi gorzej. Kliknęlibyście w 3,5 kilo żarcia zjedzone naraz? No, nie wydaje mi się. Więc 4 brzmi lepiej. Powiem wam, że <clears throat> cały czas mam schizę, że trafię gdzieś na jakiś liść laurowy. <clears throat> Bo w każdym bigosie, jaki jadłem, były te liście laurowe. I tak zawsze wkurwiały. W końcu zrobiłem swój bigos bez liści laurowych. I tak nie mogę go zjeść w spokoju, bo mam schizę. Chociaż zamiast <clears throat> tych liści laurowych to nieprzyjemne są te kawałki tej zjaranej cebuli. Ja powinienem to wywalić, a nie wrzucać tutaj. Kurde, zjadłem już jedną bagietę, a została mi ponad połowa, więc źle sobie rozkładam racje żywnościowe. Muszę się skupić. Lepiej to obliczać. Inaczej challenge mi się nie uda. To już zaczyna dochodzić do mnie.
Myślałem, że ta kapustka jakoś się ułoży w żołądku. No to chyba bardziej go rozpycha. Już <clears throat> pod koniec z tym smakiem jest trochę gorzej. Na początku był serio zajebisty, ale teraz po takiej ilości już czuję, że jednak zbyt przyprawiony był. I już mnie ten smak trochę męczy w tej chwili. Nie, no może dobrze przyprawiony, ale po prostu na te małe porcje, a nie na duże. Na duże porcje może trzeba jakoś inaczej to żarcie przyprawiać. Już czuję, że będzie ciężko wstać. Kurde, akurat najwięcej wołowiny musiało spaść na samo dno. Ale jest najbardziej suche mięso z tego całego zestawienia. No tak samo ta woda już mu się kończy, ten sos na dole. Ciężko to przełykać. Muszę coraz więcej popijać, więc coraz bardziej się zapycham. Nie wygląda to dobrze. Jezu. Chociaż już niewiele zostało. Coraz większy nacisk na żołądek. Ale zostało dosłownie kilka łyżek, znaczy widelców, kilka widelców. Tak na oko z 3, może 4. I pozamiatane. Jednak siadło na 2 widelce. Zjedzone. Ale o! Nie wiem, jak ja teraz wstanę. W sumie jakieś 3,5 kilo żarcia zjedzone, a przed zrobieniem nawet prawie 5 kilo żarcia to było. O serio, ale to rozpycha żołądek. W tym odcinku to było na tyle. Piszcie w komentarzu, czego chcecie się ze mną razem uczyć gotować następnego. Jeśli ktoś jeszcze nie dał, da subskrypcję tego kanału, bo nigdy nie wiecie, kiedy wrzucę kolejny film. Możecie to przegapić. Wtedy nie będziecie mieli z kim jeść. Bo wiem, że nie macie przyjaciół. Odwiedzajcie też mojego Instagrama. Spoko. A w następnym odcinku jestem detektywa Pikachu. Nara.